Jareczku? Słuchaj, kochany, tu Urban. Oddzwaniam. Masz jakieś kłopoty z telewizją? Eee, przecież masz mnie. Oczywiście. Z twojej listy pojedziemy, czy z mojej? No dobrze, weryfikację to ja zrobię w jeden dzień. Noc, dobrze, noc. Mam technikę, mam ludzi, mam doświadczenie. Jareczku, nic się nie martw. Ubierzemy tego Kurskiego w mundur i... Tak? A, i będzie czytał te wiadomości. I będzie dobra zmiana. No, przecież mam doświadczenie. Słuchaj, Jarosław, kochany, do siego roku, do siego.